Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w najnowszym katalogu numer 7, przepięknym, wiosennym katalogu numer 7. Zrobimy sobie szybki przegląd tego katalogu, żebyś wiedziała, co z niego zamówić. Katalog numer 7. Przede wszystkim rozpoczynamy od najnowszych zapachów, przepięknych wiosennych zapachów, to są tak zwane wody toaletowe. Ja tutaj mam dzisiaj wyłożone na mojej specjalnej podręcznej półeczce. W katalogu numer 7 zobaczycie dwie wody. Ja mam wersję zieloną. Wersja zielona to jest kwiatowo-owocowo-zielone, tutaj ładnie zostało nazwane w katalogu. Zielone jabłko, dzika orchidea oraz drzewo sandałowe, więc macie do wyboru wersję zieloną. Mi się bardzo podoba, jest taki zapach bardzo świeżutki. Czy to zielone jabłko w pierwszym momencie bardzo wyczuwalne. No i wersja jest tu również różowa. Wersja różowa, która również będzie mi przepięknie pasować <laughs> tutaj do mojej sukienki. Orientalno-kwiatowa, migdały, olejek ylang ylang z Madagaskaru oraz wanilia, czyli również taka lekko orientalna nuta. Te dwa zapachy już w katalogu numer 7 jako nowość, a w katalogu numer 8 wchodzi kolejna wersja następnego zapachu, ale o tym już na następnych filmikach w katalogu numer 8. Ok, co jeszcze polecam z tego katalogu? Strona 7. Słuchaj, to jest produkt, na którego nie wiem jak Ty, ale ja czekałam od dawien dawna. To jest nic innego jak przepiękny, przecudowny rozświetlacz do twarzy. Rozświetlacz, który jest z pipetą, więc bardzo fajnie się go nakłada. Ja mam już też oczywiście nałożony tutaj na nos, na tak zwany łuk Kupidyna, tutaj na policzkach. Cudowny, wspaniały, wspaniały <laughs> rozświetlacz, tak, rozświetlacz z serii D1. To, co w nim uwielbiam, to właśnie aplikacja. Zobacz, jak wygląda aplikacja. Więc bierzemy sobie, on jest taką pompeczką, nakładamy sobie tutaj na rękę. Możesz go pomieszać z ulubionym kremem, możesz go pomieszać z ulubioną bazą do makijażu, do czego masz tylko ochotę. Jest takim właśnie wersji płynnej i po rozprowadzeniu, proszę bardzo, możemy dzięki temu jakby kontrolować to nałożenie tego rozświetlacza, czy bardziej, czy delikatnie, czy jednak chcemy się bardzo rozświetlić. A popatrzcie, mogłam również nałożyć na dekolt, zapomniałam, więc możecie go nałożyć na dekolt, na tutaj, na kości, na po prostu te wszystkie miejsca, które chcecie. Również można dodać do balsamu i przepięknie rozświetlić sobie kość piszczelową. Więc wspaniały rozświetlacz i uwaga, to jest wersja limitowana, więc pamiętajcie o tym, że edycja Limitowana, czyli wchodzi na jakąś chwilę, 34,99 cena katalogowa najnowszego przepięknego rozświetlacza. Więc to jest produkt, na którego już bardzo, bardzo dawno czekałam w Oriflame. Już ja nie wiem odkąd wypraszam, proszę, proszę, dajcie <laughs> rozświetlacz, bo potrzebujemy rozświetlacza w płynie. Strona 16. Strona 16 i seria Diamond Cellular to jest seria, która jest skierowana dla osób 40+, a z pyłem diamentowym. Natomiast tutaj chcę Wam polecić płyn micelarny za 29,99. Płyn micelarny, który jest płynem bardzo wydajnym, płynem właśnie z pompeczką, jego się bardzo fajnie i szybciutko używa. Płyn micelarny to jest nic innego jak tonik z żelem oczyszczającym w jednym. I więc jakby tonik i płyn do demakijażu w jednym. I ja go polecam dla każdego rodzaju cery. Ja go bardzo lubię do takich szybkiego demakijażu. Robicie sobie taką podwójną pompeczkę i spokojnie można sobie zmyć cudownie makijaż. Pamiętajcie o tym, że płyn micelarny to jest taki płyn, który jakby działa jak magnes, czyli te micele będą pięknie nam przyciągały brud i oczyszczały skórę. Lecimy dalej i strona 51 i nowość w tym katalogu. Nowość w tym katalogu serii Nov Age to jest taka specjalna nowa seria dla osób z cerą, która ma problem z trądzikiem. I tutaj macie żel zmniejszający wypryski. Muszę Wam więcej troszkę na ten temat powiedzieć, ponieważ jest to żel z kwasem salicylowym, ale nie będzie on wysuszał naszej skóry, więc bardzo ważna informacja. Ok, wygląda w taki sposób. Żel punktowy. Zmniejsza widoczność wyprysku o 40% i uwaga, w ciągu 24 godzin mamy na to test kliniczny. To jest niesamowite. Zapobiega po jakby powiększaniu się tutaj naszego niechcianego wyprysku również w ciągu 24 godzin. Jest to również test kliniczny, więc naprawdę rewelacyjny żel punktowy. Ja go mam zamiar oczywiście stosować regularnie. Nakładamy go pod ulubiony krem, czy krem dzienny, czy krem nocny, więc widzimy, on jest z taką końcówką, jest w formie właśnie żelu, więc delikatny, będzie, mi się wydaje, bardzo, bardzo też wydajny, delikatnie pachnie. Tak. I również, to już Wam powiedziałam, że zapobiega też temu powstawaniu kolejnych wyprysków. Będzie bardzo fajnie regulował też wydzielanie sebum. Nov Age, nowa seria, kolejny produkt z kolekcji dla cery mieszanej, tłustej, właśnie która ma problemy z wypryskami. 39,99 cena katalogowa. Klubowicze Oriflame mają ten produkt 20% zniżką.
Strona 53. Intensywnie odmładzający krem do rąk. Słuchajcie, jest to krem, który otrzymał nagrodę Doskonałość Roku Twój Styl w 2019 roku. Więc ten krem wygląda w taki sposób. Co on takiego ma wspaniałego? Możesz go używać zamiast maseczki, więc nadaje się również jako maseczka na noc. Nakładasz sobie grubszą warstwę, bawełniane rękawiczki. On jest w takiej konsystencji, o, jak widać, kremowej, ale bardzo szybko się wchłania, więc możemy go używać właśnie jako maseczka nocna. Ma on właściwości przeciwstarzeniowe, ma on właściwości rozjaśniające, wyrównuje koloryt, również działa, wpływa bardzo fajnie regenerująco i odżywczo na skórki i paznokcie. No i przede wszystkim redukuje widoczne efekty starzenia się skóry, więc to macie wszystko w kremie do rąk. I <clears throat> właśnie chciałam zwrócić uwagę, że on ma również filtr, więc będzie właśnie działał przeciwstarzeniowo, więc pod tym względem rewelacja. Jest to seria oczywiście Nov Age, czyli wyższa półka. Ok, strona trzecia w naszym katalogu Wellness, ponieważ w katalogu siódmym mamy specjalną wkładkę w formie naszego katalogu Wellness, specjalny, bardzo fajny katalog. I tutaj na stronie trzeciej nowość w tym katalogu. Jest to nowość, z której ja już osobiście korzystam od dłuższego czasu. To jest nic innego jak błonnik probiotyczny. Tutaj macie błonnik, który składa się z 6 naturalnych składników roślinnych. Macie cykorię, z której pozyskiwana jest inulina, najbardziej i najlepiej przebadany błonnik, jaki mamy na świecie. Burak cukrowy, który jest również, słuchajcie, źródłem fruktooligosacharydów, również które są bardzo dobrym, dobrze przebadanym błonnikiem. Mamy również błonnik pozyskiwany z szpinaku, zielonej papryki, brokułu i jarmużu, więc same zielone warzywa. Jest to produkt bezglutenowy, oczywiście bez GMO, a także jest to produkt wegański. I po co nam błonnik prebiotyczny? Przede wszystkim błonnik spożywany jest po to, żeby poprawić funkcjonalność naszych jelit, a my w jelitach mamy różnego rodzaju bakterie. Są te dobre i są te złe bakterie, więc tutaj błonnik będzie świetną pożywką dla bakterii tych zdrowych, tych dobrych, tych wpływających na naszą poprawę odporności również, jak również będzie oczyszczał jelita ze złogów, będzie również poprawiał perystaltykę jelit, będzie też profilaktycznie działał na raka jelita grubego i przede wszystkim powiem tak, jest to produkt, który jest uzupełnieniem diety, ponieważ my w ciągu dnia, słuchajcie, powinniśmy zjadać od 35 do 40 gram błonnika dziennie, co jest totalnie niemożliwe. <laughs> Na przykład w moim przypadku ja bardzo rzadko zjadam warzywa i owoce surowe, ze względu właśnie na to, że moje jelita również reagują na to kolką w najprościej w świecie, więc ten błonnik dla mnie się świetnie sprawdza. Wymieszaj jedną porcję, czyli jedną łyżeczkę właśnie z 250 ml płynu, natomiast szczerze mówiąc możemy również dodawać sobie ten błonnik do owsianki, do koktajlu, do czego lubicie. I w tym katalogu, kupując dwa produkty, trzeci macie gratis, więc bardzo fajnie można skorzystać z takiej specjalnej oferty dla klubowiczów, gdzie co trzeci produkt jest gratis, więc koniecznie ten mam gratis, ten sobie kupiłam, ten sobie kupiłam, ten mam gratis i mam zapas błonnika na bardzo dłuższy czas, przepraszam, stosuję go ja, stosuję go również mój mąż, więc dla mnie bomba, bo już stosujemy od miesiąca, więc pierwsze efekty są widoczne. Pewnie zapytacie, jakie efekty. Poprawa perystaltyki, to jest raz. Nie chce się tak jeść dużo też po spożyciu tego błonnika, więc bardziej też będzie fajnie wpływał na sylwetkę, tym bardziej, że teraz wszyscy siedzimy w domu, jemy, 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 więc będzie się super sprawdzał. No i nowość i produkt na stronie piątej, również w specjalnej cenie, to jest mój ulubiony produkt, jeżeli chodzi o produkty Oriflame. Ja w ogóle jestem zwolennikiem wellnessu, produktów wellness. Tutaj mi się zrobiło małe zamieszanie i nic innego jak astaksantyna, czyli bardzo silny przeciwutleniacz, który znajdziecie na stronie piątej. To tak zwane jest, u nas się nazywa to astaksyn i bilberry, czyli to będzie astaksantyna oraz ekstrakt z borówek znajdziecie w tej pięknym opakowaniu. I co to naprawdę jest ta astaksantyna? Jest to nic innego jak przeciwutleniacz, a jest, uwaga, 5 razy silniejsza od beta-karotenu, 500 razy silniejsza od witaminy E, 800 razy silniejsza od koenzymu Q10 i 6000 razy silniejsza od witaminy C. Dla mnie jest to produkt, który działa fantastycznie przeciwzapalnie, jest to produkt, który świetnie wzmacnia również odporność, wpływa dobrze na naszą skórę, na to by też skóra była młoda, na to by chronić ją przed filtrem, przed promieniowaniem UV. Działa profilaktycznie, jeżeli chodzi o taka profilaktyka antyrakowa, więc astaksantyna to jest nasza królowa karotenoidów, które my rękami i nogami cały czas polecamy. Poprawia również wzrok, ponieważ dociera do oka jako jeden z niewielu przeciwutleniaczy, więc będzie również wpływała na nawilżenie gałki ocznej. Więc to cudo w tym katalogu to jest must have. Ja tutaj mam oczywiście swoje must have astaksantynę. U mnie używa, stosujemy całą naszą rodziną. Każdy u nas ma dodatkową porcję astaksantyny oprócz wellness packa.
Dobrze, idziemy dalej. Jeszcze produkty wellness, bo jest bardzo dużo ich w promocji. Również na stronie 9 katalogu wellness kompleks odżywczy do włosów i paznokci. Jeżeli masz problem z wypadaniem włosów, łamiącymi się paznokciami, to obowiązkowo musisz mieć ten kompleks. Jest genialny. Możesz go zastosować w formie kuracji, czyli 4 opakowania, bądź na przykład jak mój mąż stosuje praktycznie cały czas do wellness packów, ponieważ ma duży problem, miał <laughs> problem z wypadaniem włosów. Tutaj znajdziesz lizynę i cysteinę, czyli aminokwasy budujące włosy i paznokcie, cynk i selen, żelazo, witaminę C oraz ekstrakt z jabłek, który jest to taka cudowność, która działa jak biotyna, tylko właśnie pozyskiwana jest z jabłek. Więc kompleks do włosów i paznokci w katalogu numer 7 w specjalnej cenie 64,99 i oczywiście dla klubowiczów 20% taniej. Przyspieszam, słuchajcie. Więc tak, strona 76 i ponieważ zbliża się powoli Dzień Matki, więc chciałam wybrać dwa zapachy w tym katalogu. Wybrałam dwa zapachy z kolekcji Eclat. Perfum Eclat Mon Perfum to są perfumy, tak jak sama nazwa mówi, nie woda toaletowa, więc to też jest różnica w trwałości w stosunku do tych naszych nowych zapachów Joyce. A ten zapach będzie dużo trwalszy, będzie bardzo ładnie się utrzymywał i zobaczcie, no przepięknie wygląda, jeżeli chodzi o prezent dla mamy. Jest tutaj z taką wstążeczką. Uwielbiam ten zapach. Ja go nazywam zapachem prezentowym. Bardzo prostego powodu, że podoba się praktycznie każdej osobie, <laughs> którą ją prezentuję. Kwiatowo-zielone nuty zapachowe, czyli gruszka nashi, migdały oraz akord de l'Ar Bourdour, czyli to jest jakiś składnik, który właśnie wpływa, a jest składnik z części perfum, więc cudowna, maksymalna koncentracja zapachu. Zobaczcie, w każdym katalogu mamy takie kropeczki, więc ten zapach ma maksymalną koncentrację zapachów, natomiast przy zapachu Joyce mieliśmy koncentrację zapachu dwie kropeczki, więc zwróćcie też na to uwagę, jak będziecie sobie zamawiać zapachy. I tutaj mam już wytłumaczone, że ekskluzywny akord de coś tam, coś tam, nie będę mówić, bo nie umiem mówić po francusku, wydobywa najlepsze nuty białego irysa, znanego od wieku jako godło francuskiej rodziny królewskiego kwiatu, który stał się najbardziej kultowym i prestiżowym składnikiem sztuki kreowania perfum. Więc tutaj będzie taki cudowny ekstrakt nuta białego irysa. Cudo! Pięknie pachnie, zamawiajcie sobie, to są cudowne perfumy za 99 zł, które są bardzo trwałe oraz dodatkowo dla panów, czyli jak już kupujemy mamie, to pamiętajmy też o tacie <laughs> albo o swoim mężczyźnie. I strona 88, perfumy Eclat Style dla niego. Przepiękne perfumy, które miałam okazję poznać pierwszy raz w Monako podczas konferencji Złotej konferencji. Yeah, tutaj czuję swojego męża. <laughs> Cudowny zapach. Butelka jest przepięknie wykończona, zakrętka, zobacz, skórą. I co tutaj mamy? Drzewno aromatyczno-bursztynowy, jest to zapach. Grapefruit, vetiver oraz również ten sam składnik, który jest w poprzednim naszym zapachu damskim. Więc również maksymalna koncentracja zapachu. Piękny, elegancki, szykowny francuski zapach. Więc te dwa zapachy to są takie moje must have katalogu numer 7, jeżeli chodzi o zapach. Dobra, już lecimy, końcówka przeglądu naszego katalogu. Ja już z nas zrobiłam, czyli z Ciebie zrobiłam nas, więc już przemawiam do większej ilości osób. Trudno. Strona 98. Kocham serię Eleo. Seria Eleo króluje w mojej łazience, w której dzisiaj goszczę wszystkich. Seria Eleo to jest po prostu cudo dla włosów, niezależnie od tego, jakie masz włosy. Wzmacniający olejek do włosów. Tutaj mamy olejek, uwaga, stamanu, tak. To jest olejek z tamanu, który zatrzymuje wilgoć we włosach, a więc kolejny olejek do mojej kolekcji. Ja mam mnóstwo olejków z serii Eleo. Zresztą tutaj mam taki koszyczek, gdzie mam olejki. Proszę bardzo, żeby nie było. Również z kolekcji tutaj już kolejny czeka olejek w pudełku oraz nocny <laughs> olejek, więc seria Eleo ma mnóstwo olejków do włosów. Ja je wszystkie oczywiście mam, bo kocham tą serię. Teraz macie nowość, olejek z tamanu, cudowny. Wystarczy, słuchajcie, nałożyć dwie kropeleczki. Powiem Wam tak, nałożyłam sobie przedtem ten krem, widzicie to? Jak to wygląda? To jest krem. Masakra. Tutaj jest rozświetlacz, tu jest krem. Jak pięknie jest nawilżona dłoń. Teraz dopiero widzę. W porównaniu do drugiej. Zobaczcie. Czad! Ten krem jest świetny. To czekajcie, teraz tu. Tak jak widzimy, jest to czysty olej, ale teraz uwaga. Nie bój się, nie bójcie się, jeżeli macie włosy przetłuszczające się, bo ja takie mam. I dla mnie olejki z serii Eleo to podstawa. Nakładam oczywiście na mokre włosy. Rozprowadzam w ten sposób w rękach i nakładam na całą tutaj długość włosa. Z tej strony, z tamtej strony. Uwielbiam ten zapach. Nie no, po prostu seria Eleo jest serią genialną, jeżeli chodzi o włosy. Ja nakładam na mokre włosy, później je suszę i są cudownie nawilżone i odżywione. Moja fryzjerka jest zachwycona, jeżeli chodzi o serię, o moje włosy, ale o serię Eleo to już jej wspominałam, że mam takie cudo, moją tajną broń.
Co jeszcze w katalogu numer 7? Oczywiście nic innego jak pełna higiena, pielęgnacja naszego ciała, seria Love Nature w dużych opakowaniach. Tutaj mamy 750 ml, czy w małych opakowaniach 250, truskawka z limonką, cudowne, delikatnie złuszczające żele. Kocham serię Love Nature ze względu na cudowny zapach, a również właściwości. Tutaj mamy biodegradowalną formułę, opakowania są z recyklingu, więc sama ekologia. No i na koniec, nie na koniec, słuchajcie, jeszcze coś tutaj mam. Co ja tutaj jeszcze wymyśliłam? Jakiś produkt. <laughs> Na koniec, tak, na koniec, uwaga, olejek z drzewa herbacianego. I tutaj będę się musiała chwilę zatrzymać, ponieważ to jest kosmetyk i lek jednocześnie w jednym. Olejek z drzewa herbacianego z limonką, czyli macie organiczny olej z limonką. Uwaga, jak on działa? To mam wszystko zapisane. Do płukania gardła i w momencie, kiedy mamy kaszel, możemy sobie płukać gardło, czyli bo ból gardła i kaszel płuczemy kilkoma kropelkami tego olejku, oczywiście do wody i wtedy płuczemy gardło. Co jeszcze? Zatoki, robicie sobie inhalacje sprawdzone, czyli do gorącej wody kilka kropel i inhalacje. Łupież, jeżeli masz łupież i przetłuszczające się włosy, dodaj do swojego ulubionego szamponu do włosów. Wypryski, czyli te wszystkie cuda świata, zamiennik jeszcze na wypryski, również przepięknie goi wypryski. Opryszczka, im szybciej zaczniesz nakładać na opryszczkę, tym mniejsze szanse na to, że ona wyjdzie. Do wybielania zębów, dodaj do pasty do zębów, będzie trochę wybielał, znaczy trochę, delikatnie wybiela zęby. No i również jeżeli mamy jakieś problemy w buzi z, nie wiem, dziąsła nas bolą, czy jakiś coś tam się, coś zrobi w buzi, możemy sobie wypłukać również tym olejkiem i oczywiście w ciepłej wodzie płuczemy buzię i olejek herbaciany. To jest cudo za 9,90 w tym katalogu i oczywiście klubowicze mają ten produkt 20% taniej, więc zobacz, ile korzyści masz w momencie, kiedy jesteś klubowiczem. Jeżeli jeszcze nie jesteś, 20% zniżki, dwa błonniki, trzeci w gratisie dla klubowiczów. A, jeszcze jeden promocja, dwa zapachy można sobie zakupić w specjalnej cenie, również za 39 zł dwa zapachy wychodzą. Joyce, które chcę, sobie wybieram i zamawiam. Więc tyle wspaniałych korzyści dla klubowiczów. Natomiast jeżeli nie jesteś klubowiczem, to już wiesz, co masz sobie zamówić z katalogu numer 7 u osoby, która Ci wysłała ten filmik, bądź sama sobie w takim razie zamów.
No i na koniec mam jeszcze dla Ciebie świetną wiadomość, ponieważ w katalogu numer 7 mamy specjalną ofertę, gdzie do zgarnięcia jest aparat Instax. Ten cudowny, wspaniały aparat za 9,90, tylko wersja fioletowa, bo ja mam swoją wersję dobraną do sukienki oczywiście. Wersja fioletowa do zgarnięcia dla Ciebie. Nim się robi zdjęcia, gdzie wyskakuje nam wspaniałe, cudowne fotki, które są niezapomnianym prezentem, niezapomnianą pamiątką, więc pamiętaj, ujęcie jest tylko jedno. A co zrobić, żeby to zgarnąć? Koniecznie odezwij się do osoby, która Ci podesłała ten filmik i dowiedz się, jak zgarnąć aparat Instax, bo jest kilka sposobów na to, by go mieć za 9,90. Mam nadzieję, że Ci się podoba i mam nadzieję, że Ci się podoba oferta katalogu numer 7. Dziękuję Ci za dzisiaj, za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!